Card from your mother. Quickly, come to the map room and speak to me.
Dobra, bierzemy quest card. Hmm, to wzięliśmy. Nie mamy quest card. O tu.
I'm keeping tabs on you.
Yo. A domek można niby kupić. Ale muzyka to jest cudowna w tej grze, uważam. Dobra, wyjdźmy stąd.
Hope you're well, sir.
Sklep.
Hook Coast is a strange place. Chicken chasing. That makes you a true hero.
Jest. E, tak, czekolad bym kupił dziesięć. Dobra, niech będzie i czekoladek jeszcze kupię.
Hook Coast is a strange place.
I damy tej księżnej śmiesznej. Czy jakiej tam...
What can I do you for?
E, dobra.
I've got my eye on you.
F. Equipment. E, tak. Rzeczy.
A i tu są też gifty. Eee, tak, użyjemy tego na dziewiątce, na czwórce. I Rubina możemy użyć na trójce. I Wedding Ring użyjemy na dziewiątce. Dobra. Że mamy potrzebne rzeczy. Eee, save. Gdzie ona jest teraz? Dobra, jesteśmy zwycięzcą turnieju. O, i jest tutaj.
Don't do anything silly now.
You can't give me something you haven't got. It makes me wonder what else you're lying about. Say again?
Hey.
Yes. Say again?
Tu nie mamy dla niej nic. Co by chciała, to niech spierdala. To niech spierdala. To niech spierdala. Quests. Bowerstone North. Jakiś kontakt bandytów. Nie mam pojęcia, co mam robić.
Looking fine. Won't get in his way.
Gdzie jest ten zasrany kontakt?
Chicken chaser. Chicken chaser?
Hmm. Don't try anything.
Chicken Chase.
Oh. Oh, hello again. Very pleased to... I suppose she's got you getting a... Well, anyway, if you want... She truly loves those flowers. <laughs> She's the only one who...
My name is Tanya. I'm a deep cover bandit intelligence operative.
O.
Otto, one of our agents, is secretly in place with a trader group. But the net is closing around him. It's your job to get him out. Follow me. My bandit controllers will explain more.
Kurwa, poważne zadanie. Rangi.
We're about to ambush a trader convoy. One of our men, Otto, is under...
Zrobimy to zadanie.
Respect. He would make a fine leader.
Idziecie za mną?
Need my... For you. You're on.
No dobra, niech będzie. To jeden, tak?
Time's running out.
Z bandytami.
Come on, get a move on.
O, ci są silniejsi dużo. Widać. Może inaczej, powinni być.
Hurry up.
You are now a killer, you know. Don't do this.
We've got to spring the rest of the trader.
That is that is a dastardly crime, no matter who you are. That's a terrible crime, no matter who you are.
Wcześniej to to były te szczury.
You can't do that. Is a dastardly crime. Oh.
Wszędzie.
That You are now a killer, you know.
No trochę do przebycia tu mam. Czterech ich tu powinno być, tak?
I've trained for this.
O, ten jakiś silniejszy.
Widać. Mega silny. Czy ja nie robiłem tutaj podobnego bardzo zadania? Wydaje mi się, że tak. Jak najbardziej robiłem.
Come on!
Uh,
I hope my old mate Otto's all right.
what are you up to? Are you here to contact me?
Dobra. Nie bardzo czaję. A, jestem już generalnie, tak? Nie bardzo czaję, o co chodzi z tym zadaniem. W ogóle zapisało mi tu grę, o dziwo. Bałem się, że jakby wcześniej tam zrage quitowałem. Znaczy zrage quitowałem, no już nie, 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 nie nagrywałem, że tak powiem. Dobra, chuj w to. Coś tak wydaje. Nie wiem, o co tu chodzi. No ja bym chciał fabułę pchać do przodu bardzo. Bowerstone Jail. No, taki dash to mi nie odpowiada.
I hope my old mate Otto's.
W miejscu, kurwa mać.
Let's get a move on. Come on! They're getting away!
I tu są agenty. Co jest?
Follow.
Let's get a move on. Come on!
Follow.
Let's get a move on. Come on!
I tak, kupimy sobie jakieś tam fajne umiejętności. Będzie spoko wszystko, myślę. To jest już osiemnasty odcinek. A, było tu wcześniej coś.
Remember, Otto's the one with the big moustache.
Follow.
Remember, Otto's the one with the big stuff.
Za stówkę go wynajęliśmy, także to nie są duże pieniądze, mogłem w sumie czterech wynająć, a po cholerę mi to.
I hope my old mate Otto's all right.
No tam są jacyś bandyci.
Let's get a move on. Come on!
Chyba, nie, handlarze. Żółci?
A killer, you know.
Chicky Chaser. Chicken Chaser. Stay. Czyli to nie tu. Bo się, się zastanawiam, gdzie ja mam iść.
They're getting away!
Zjedzmy jabłko jedno. Tu też nie. A tu na prawo?
They're getting away!
No tu mamy problem.
Come on!
Nie bardzo czaję to zadanie.
I hope my old mate Otto's all right. Come on!
Nie czaję tego zadania zupełnie.
Come on!
Come one.
Tear the wool from your eyes! Don't be sheep!
I'm keeping you.
Just get away with you.
Not yes. Get out! I suppose she's got... Well, and she truly loves those flowers. <laughs> She's the only one who does.
Która to była?
Please tell me you've recovered your sense. Yes, finally! We're going to bring that crazy... I'm not crazy! The truth wants to be free!
Where have you been? Leave me alone.
Listen to me! You're all doomed!
Co ja mam tu kurwa robić? Nie. Nie. No to jesteśmy.
I'll follow you. Lead the... I'm ready when you... I'll follow you. Now.
Follow.
Czekajcie. Ja muszę o tym poczytać. Bandit Spy Extra. Dobra.
Follow.
Czytałem na internecie i tu powinien być jakiś konwój z kupcami, który miałbym dogonić. Ale ja nie widzę niczego takiego. Niczego takiego nie widzę. Nie wiem. Denerwuje mnie to trochę. Nie ma tutaj nic. Czy jest jakiś save? Mnie już to denerwuje.
Muszę tam tego bandytę zabrać. Masakra, jak mnie denerwuje to zadanie. Oczy mnie kurwa tak bolą. No, dobrze się czuję po tej zasranej szczepionce. Także szczepta się.
Follow.
A nie wiem, gdzie jest ten konwój nawet. Nic nie wiem. Jestem tu uziemiony.
Follow. Follow. Follow.
You lead the way.
Follow.
Let's go.
Nie mam pojęcia, no bo ten bandyta do miasta na, nie wejdzie.
They're getting away!
W sensie on nie wejdzie sam, tak? Tamta lokalizacja, czyli Bowerstone, jeszcze jest w tym zadaniu. Tu powinien być jakiś konwój i ja powinienem to odbijać. Ja tak właściwie to chyba nie powinienem nawet, znaczy nie powinienem, nie musiałbym brać tych dzieci wszystkich.
I hope my old mate Otto's all right.
Nie wiem. To musiałem jednego tylko. Tu nikogo nie ma jak zawsze.
I hope my old mate Otto's all right.
Do innych lokalizacji nie mogę się dostać. Nie ma ich. Nie wiem, jak nie da rady mi nic zrobić, to zabiję go po prostu i tyle.
Come on!
Bo chciałem spalić tego questa. No kurwa, nie ma nikogo tutaj.
Come on!
Nie ma tu kurwa nikogo.
Follow.
No kopiemy sobie. No kurwa. Wyjebałem ich. Wyjebałem ich wszystkich.
Wczytajmy to. dziewiąta czterdzieści dwa.
I'm not crazy. The truth wants to be free.
Dobra, niech będzie. Kurwa, mam dość tego.
It's all a big conspiracy, can't you see?
Mogę się normalnie teleportować. Super, bardzo tego chciałem.
I have a quest card from your mother.
Nie wiem, co ja takiego złego zrobiłem tutaj.
Quickly, come to the map room and speak to me.
Nie ma quest cardów. No jak nie ma dla mnie quest cardów, to co ja mam robić? Kurwa, ale my zadania róbmy, a nie teleportujmy się bez celu. No czy ja muszę jakieś zadania jednak robić, tak? Jak się okazuje. Nie wiem, kurwa mać, nie mam nic. Może ja potrzebuję mieć jakiś poziom jakby rozbudować postać? Nie mam pojęcia.
I have a quest card from your mother. Quickly, come to the map room and speak to me.
Magic Power. Maze'a szukamy. Chicken Chaser, kurwa mać. Pierdolony Chicken Chaser. Gdzie jest pierdolony Maze? Maze, ty kurwa, gdzie ty jesteś? No tu była książka, no, no nie zapomniałem jej zabrać. Szukam Maze'a. Guardiany jakieś.
This is terrible. Jack has kept... I spoke to her briefly. Jack can never be allowed to succeed. You must stop. There is a quest card for you, but if you choose to take it, you will forsake your...
Tak. W następnym odcinku.